Siemanko widzowie, witam was już w kolejnym odcinku oceniania mniejszych serwerów RPG na polskiej scenie mta. Dzisiaj mam do zaprezentowania wam serwer ZłotowyRPG, tak się nazywa, tak dzisiaj go ocenimy zlotnie, zobaczymy, jak to będzie. Przypominam, że streamuję sobie na Twitchu, kto jeszcze nie wie o tym, to serdecznie zapraszam. Również tam się pojawia raz na jakiś czas mta, to jest w zależności od tego, co gramy, chyba że nie ma już co to totalnie idziemy na mta. Oczywiście zapraszam również na serię z Gothica, który jest na moim kanale. I co jeszcze mogę powiedzieć? No i witam was serdecznie dzisiaj, już tak jak mówię to w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie ocenimy kolejny serwer. Dzisiaj to jest, o, złotowa RPG jednak. I oczywiście widzimy na start pan logowania na Waxa RPG. I powiem wam, że to jest denerwujące. Dobra. Notyfikacji kurwa jakoś nie widzę. I co jest? O, dobra. Dziwne, tu żadnych informacji nie było. Także to jest Nawaxa. Z tego co widzę, Hood już od razu poznajemy. Scoreboard chyba również. Od F1 nic nie ma. Oczywiście jak jesteśmy nowi, to F1 nie możemy nacisnąć. Typowe, F2 nic nie ma, F3 nic nie, kursor jest. F4 nic nie ma, F5 też nic nie ma. No to serwer taki wrzucony i nic nie dodano od siebie. Oczywiście szkoła jazdy również, jak widzicie, jest gdzieś w dupie totalnie. Teleporty niepozmieniane i trzeba teraz zapierdalać bez sensu na tego. Dobra, idziemy, idziemy, biegamy sobie wokół tego. Dobra, to, czekajcie. Pyk. I pyk. No, to powiem wam widzowie, chyba będzie to najszybsza ocena według mnie, bo powiem wam tak. Już mamy minus tego, że nie chciałem się punktu do szkoły jazdy zmienić. Trzeba teraz biegać wszędzie. W sumie zrobimy reconnect, mi to tam nie szkodzi. No mamy tak, już minus pan logowania, notyfikacji nie ma pana logowania, nie wiem, czy po prostu gdzieś tam było na dole, ja nie zwróciłem uwagi i tak dalej. Powiem, że póki co serwer jest, jestem negatywnie nastawiony do tego serwera. Nic tak naprawdę nie wnosi. To prawda, co pisali na grupie MTA Polska. Pełne SF. Że naprawdę teraz większość pseudoli tak naprawdę nie wnosi. Może są jakieś kilka serwery. Kiedyś w 2017, 18, że dla czasu jeszcze był Quality, or Adventure, City, jakieś takie mniejsze serwery. Było gdzie grać, bo coś wprowadzali od siebie, a teraz wam powiem szczerze, chodzić na każdy serwer jest praktycznie to samo. Nikt nic nie wnosi. O, dostawa pizzy. Dobra, bawimy się w pizzerkę.
Dobra. Pracę gotują, proszę o to pieniądze. Jakieś małe urozmaicenie. A tam jest punkcik. Powiem wam, markery mogą jakoś wyglądać. Nie wiem, że tak są celowo, czy one są podwójne, nie wiem. Teraz zakończymy pracę. Zrobiliśmy sobie tysiaka. Zobaczmy, co my tu jeszcze mamy. Idziemy dalej, przebiec się, przebiec. Powiem wam minus z tego, że nie ma skuterów na jakichś przepraczach, przy spawnie, żeby wiecie, po rozwodzić się i tak dalej. Jest naprawdę wielki, wielki, oj, wielki minus. Jak na pseudola to wiecie, powinno być takie urozmaicenie, powinno być łatwo, jak to się mówi. Powiem szczerze, że mi brakuje serwerów takich, jakichś pseudoli ciekawych, gdzie można zagrać sobie na niskich zarobkach, naprawdę pograć dłużej. Jak ktoś pamięta, w 2016 taki serwer jak Your Adventure, myślę, że większa część osób pamięta. O, patrzcie, widzicie? Ktoś mapy nie wczytał. Dobra, kolejny minus. O, bankomat się fajnie jeszcze zbugował. Siema. Co tu mamy w bankomacie? O. Nic ciekawego. No dobra, powiem wam szczerze, że nawet nie chcę się dalej iść, bo naprawdę tutaj jest totalne lenistwo i nie chciało się nikomu nic zmienić. Jedynie co zmienił to tylko w awatarze chyba i kolorki jakieś mniejsze. Widać, że jest na tym, na scoreboardzie inny, a inny na tym. Więc nie wiem, do czego to miało być. Na F1 nic nie ma, dashboarda też nie ma, to też jest minus. Nie można sprawdzić swoich statystyk. Admin, jest ktoś z administracji? Nie ma nikogo. Dobra, powiem wam, to jest najkrótszy odcinek z oceniania mniejszych serwerów RPG na polskiej scenie mta, ale no powiem wam szczerze, no co ja tu mam ocenić? Rzecz jest to samo, niczym się nie różni, jedynie co koordynaty zmienione i zarobki małe i coś tam, jakieś kolory pozmieniane. To tak sam, tak naprawdę, jak ktoś wie, jak było na Navaxie, to naprawdę co ja mam tu pokazywać? No nie ma nic tu tak naprawdę ciekawego. Minus tego skuterów nie ma. Nie ma jak sobie pojeździć. Szkoła jazdy to ja kurwa nie wiem gdzie jest. Nawet. Drugą rzeczą jest to, że bankomaty zajebiście zbugowane w ścianie i tak dalej. Ktoś mapy chyba nie wczytał. O kurwa, jeszcze latające auta z cyganów. No powiem może serwer to jest na odjebkę chyba zrobiony. I tak dalej. Jak wejdzie do auta, co się stanie? A licznik możemy zobaczyć. No to jest taki sam jak na tym. Na Santori, tylko jeszcze jest obręb w środku. Tak to wygląda naprawdę. Co jeszcze mogę powiedzieć? No nic. Oceniam ten serwer negatywnie. Pan logowania jest naprawdę, żadnej zmiany nie ma, nic, jest praktycznie rzucone to i nic nie zmienione, to jest na Waxa. Notyfikacje gdzieś, nie wiem, pouciekały, czekajcie. Bo, Standardowo. A oczywiście nie ma notyfikacji w niektórych miejscach. Leży chyba standardowo. HUD, powiem wam, nic nieciekawego tak naprawdę. F1 nie ma, dashboard też nie ma. Kolory to powiem wam też, raz tutaj jest tak, raz jest tak. Minus tego, że koordynaty spawnu są niezmienione, mapy są niewczytane, także ja serwer oceniam negatywnie. Jak ja mam szczerze, to bym nawet tutaj nie wszedł w ogóle i nie zagrał nad sekundy, powiem wam szczerze, jakbym zobaczył takie coś. Także dziękuję, że wytrwaliście do samego końca. Zostawcie łapencję w górę, komentarz pod filmikiem, możecie również wyrazić opinię na temat tego serwera i oczywiście subskrypcję z dzwoneczkiem zostawcie, żebyście wiedzieli, kiedy ja wrzucam swoje te filmiki na swój kanał na YouTube. Także dziękuję, że widzowie, że byliście. O, jak widzicie, jeszcze się nie wczytały te name tagi, więc jeszcze lepiej. Także dziękuję jeszcze raz. Do zobaczenia, widzimy się w kolejnych odcinkach. Oceniam mniejszych serwerów RPG na polskiej scenie mta. Także pa pa!